Jakie jest najtańsze ogrzewanie w dzisiejszych czasach? Jest to oczywiście gaz. Możecie się z tym nie zgadzać, ale niestety statystyki mówią jedno. Rosnące ceny energii sprawiają, że właściciele małych energooszczędnych domów coraz częściej szukają najbardziej opłacalnego źródła ogrzewania. Porównując kocioł gazowy do pompy ciepła oraz pompy ciepła z fotowoltaiką. Jakie są różnice? Przyjmijmy, że temperatura będzie 24 stopnie wewnątrz budynku, bo 21 stopni, no to niestety większość osób narzeka, że jest zimno. Całość instalacji gazowej włącznie z własnym zbiornikiem LPG wyniesie około 27 tysięcy złotych, roczne koszty ogrzewania około 2800 zł, serwis i opłaty stałe około 400 zł na rok. Roczny koszt eksploatacji 3200. Zalety: niski koszt wejścia, znana technologia, wady, wysokie koszty paliwa, konieczność tankowania i przeglądów. Przy wariancie pompy ciepła urządzenie plus montaż około 33 tysiące złotych. Roczny koszt ogrzewania około 1700 zł. Serwis 200 zł na rok. Roczny koszt łącznie 1900 zł. Oszczędność roczna względem gazu 1300 zł. Okres zwrotu inwestycji około 5 lat względem ogrzewania gazem. A przy wariancie pompy ciepła z fotowoltaiką niestety jest tu olbrzymia różnica. Przy pompie ciepła z fotowoltaiką koszt instalacji wyniesie około 53 tysiące złotych. Roczny koszt eksploatacji 350 zł. Zwrot inwestycji po około 9 latach, a z dotacją Mój Prąd po około 7 lat. Wnioski są takie, że ogrzewanie gazowe jest najtańsze w inwestycji, ale najdroższe w eksploatacji. Pompa ciepła zwraca się po 4-5 latach i zapewnia niższe rachunki. Ale pompa ciepła z fotowoltaiką to najlepsze rozwiązanie długoterminowe, bo po 15 latach jest tańsza od gazu. Jeżeli chcecie szybko i tanio ogrzewać dom, gaz będzie najtańszym rozwiązaniem. Ceny gazu nie wzrosną. Możecie pisać, że tak, za rok czy za dwa będzie wysoka cena gazu, ale od 10 lat nic się nie zmienia. Jeżeli patrzysz długoterminowo, czyli na okres około 15 lat, wybierz pompę ciepła z fotowoltaiką. Jeżeli chcesz szybko i tanio ogrzewać dom, wybierz tylko i wyłącznie gaz ze własnym zbiornikiem. Projekty tanich w budowie domów znajdziecie na zbudujsamdom.pl. A ty, czym ogrzewasz swój dom? Daj znać.